Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej odsłonie naszego politycznego podcastu Dwa spojrzenia. Witają Państwa Anna Kwiecień Szanowni Państwo, no, wiele się działo w ostatnich dniach, a szczególnie również i godzinach, bo chcielibyśmy porozmawiać o tym, co stało się po sąsiedzku niemal tuż za Wisłą, czyli akty dywersji, które miały miejsce w ostatnim czasie, o których rząd nic nie wiedział, niewiele wiedział, przecież polskie służby w weekend nie pracują, nie funkcjonują, mówili, że nic nie ma, okazało się, że dzisiaj rano um, jednak coś było na rzeczy z tym wybuchem, a nie jak ty sądzisz, bo dla mnie to jest coś przerażającego.
I Wojciech Skurkiewicz. To znaczy, to jest kolejna katastrofa komunikacyjna tego rządu, to znaczy nie potrafi szybko i sprawnie e, po prostu postawić diagnozę, powiedzieć, co się stało, bo my rozumiemy, że jesteśmy państwem przyfrontowym e, i niestety spodziewamy się albo spodziewaliśmy się działań dywersyjnych. Ja pamiętam rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pamiętasz, jak została rozbita siatka rosyjskich agentów, proszę państwa, Rosjan, którzy wtedy planowali właśnie sabotaż kolei. Oni planowali wysadzać tory kolejowe, którymi to torami i, i wagonami docierała pomoc z krajów zachodnich, z Polski, pomoc humanitarna dla walczącej Ukrainy.
I powiem ci, powiem ci, tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, ale chyba to było dokładnie na tych samych liniach kolejowych, na których te zdarzenia miały miejsce w minioną sobotę. Też warto przypomnieć, że tam służba kontrwywiadu wojskowego bardzo intensywnie działała. No to były te czasy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Naprawdę polskie służby, służba kontrwywiadu wojskowego, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego robiły wszystko, aby jednak tę część kraju, która strategiczna jest z punktu widzenia pomocy dla walczącej Ukrainy, odpowiednio zabezpieczyć.
To jest raz. Proszę Państwa, dopiero co była katastrofa związana z, wleceń, z dronami, które wleciały w naszą przestrzeń powietrzną.
A wiesz, a wiesz, że do, wiesz, że do dzisiaj naprawdę, tak szczerze powiedziawszy, choć różne rzeczy, bajki z mchu i paproci usłyszycie z mediów, to dzisiaj tak naprawdę nie wiadomo, ile tych dronów wleciało.
Tak.
Wiemy, ile znaleziono, ale nie wiadomo też, co one miały na swoim pokładzie, bo okazuje się, że z perspektywy tych już kilku ładnych miesięcy czy tygodni, to dowódca operacyjny generał Klisz wskazuje jednoznacznie, że te obiekty, które wleciały, były nawet uzbrojone.
Tygodni. Tak, mogły przenosić ładunki, prawda?
To jest niesamowite. No,
Czyli ta opowieść o tekturowych dronach to też okazuje się, nie, tak, gdzieś się nie styka.
gdzieś, gdzieś, gdzieś to pic na wodę, fotomontaż. Ale wiesz, ty powiedziałaś bardzo ważne słowo, bardzo ważne zdanie na początku swojej wypowiedzi, bo, bo tutaj rząd, klucze i tak dalej. A mnie się wydaje, że w tej całej układance i w tej całej tym zarządzaniu medialnym, szczególnie w dobie kryzysu, brakuje szczerości, otwartości i prawdy w tym, co dzisiaj ci akolici Tuska wyczyniają. I sam Tusk, no bo przecież on dzisiaj, czy w weekend haratał w gałę, a zamiast zajmować się kwestiami bezpieczeństwa.
Donald ma generalnie potężny problem z mówieniem prawdy, prawda? To jest problem, on właściwie nie potrafi, więc dla niego takie szczere wyznanie, że coś jest nie tak, że coś poszło nie tak, czy doszło do takiego, a nie innego zdarzenia, po prostu trudno mu zakomunikować to społeczeństwu, a przecież to nie chodzi ani o Donalda Tuska, ani nie chodzi o polityków, to chodzi de facto o bezpieczeństwo ludzi korzystających z kolei, bo jeżeli ja słyszę, że tak naprawdę to kolejarz, to po prostu pracownicy kolei ostrzegli, że coś jest nie tak, że coś jest nie halo.
Problem? Nie, no właśnie, no. Po przejechaniu kilku składów już przez ten, przez to miejsce.
Tak, przez tą, przez to miejsce. I potem najprawdopodobniej, no najprawdopodobniej, od razu się zarzekam, jeszcze trzynaście innych składów było puszczonych, no to naprawdę jest nie halo. Dzisiaj y, była też taka dyskusja na temat, ja dzisiaj rozmawiałam w telewizji Republika, że przecież mamy wiele służb, bo mamy Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, mamy oczywiście służby wojskowe, ale także, no nie mówiąc już o policji, szanowni państwo, innych, ale służba ochrony kolei, o tym mówiłam.
Ale jest S O K, Służba Ochrony Kolei.
Służba, która, proszę państwa, w tym roku obchodzi ponad setną rocznicę swojego powstania. sto siedem lat tej służby, czyli na pewno pracownicy doświadczeni. Co prawda tam też wywiązała się dyskusja, bo to nie do końca jest taka służba państwowa. Myślę, że czas się zastanowić, że w dobie takich niebezpieczeństw, jakie mamy za wschodnią granicą, to też nad rolą takiej służby należy się zastanowić i jak ta formacja powinna być ukształtowana i komu podlegać. Niemniej jednak, jak zwykle katastrofa komunikacyjna ze, ze strony tego rządu jest potworna. I jeszcze jedna rzecz, bo ty na, najlepiej się na tym znasz. Powiedz mi, jak to jest, że jedyną telewizją, a właściwie jedynymi mediami, które informują, to jest Republika, to jest w Polsce dwadzieścia cztery, to jest Radio i telewiz- Radio Maryja, Telewizja Trwam. Natomiast po tamtej drugiej stronie, dopóki nikt z rządu czy Tusk nie da sygnału, że można coś na ten temat mówić, to się Państwo nie dowiecie. Nic się na ten temat Państwo nie dowiecie.
No niestety, no bo są te media tak zwanej, tak zwanej, wielki cudzysłów, czystej wody, media reglamentowane, media zależne od rządu i to, co do tego chyba nie mamy absolutnie wątpliwości, ale jest jedną kwestią, która jest szczególnie istotna. Wschód Polski jest dzisiaj bardzo mocno dotknięty również w sposób pośredni działaniami wojennymi za naszą wschodnią granicą. Drogi, linie kolejowe, przepusty, one powinny być w szczególnym zainteresowaniu polskich służb i najwyraźniej działania polskich służb są od poniedziałku do piątku, później się wszyscy udają na weekend, tak jak przykład daje premier polskiego rządu i poszczególni ministrowie, bo no niestety to widać, że polskie państwo jest państwem tekturowym, to jest państwo z dykty, to jest państwo, tak jak to mówił Sienkiewicz, i kamieni kupa, e, która jednoznacznie pokazuje, w jakim miejscu dzisiaj się znajdujemy. No, tłumaczenie, że służby nie funkcjonowały w sobotę i w niedzielę, bo to był weekend, no to mnie absolutnie to nie, nie, do mnie to nie przemawia i chyba do...
Mnie to wręcz przerażające i tym bardziej, że to przerażające, tym bardziej, że tego słucha, słuchają nasi sąsiedzi, yy, słucha cały świat.
Właśnie dokładnie tak. Tak, Aniu, ale, ale ja nie wiem, czy ci ignoranci nie zdają sobie sprawy, że my co i rusz jesteśmy testowani przez Kreml, przez te służby rosyjskie, zaprawione w różnego rodzaju wojnach, konfliktach, działaniach dywersyjnych.
A Wojciech, a co ich to obchodzi?
I w...
Co obchodzi ośmiogwiazdkowców tak naprawdę tego rodzaju działania?
Tak.
Oni żądają tylko jednego.
No.
Wsadzić do więzienia Ziobrę i Kaczyńskiego.
I Kaczyńskiego najlepiej.
To jest jedyny cel istnienia ich, funkcjonowania, życia. To jest tlen dla nich. A to, że ktoś tam podłoży bombę pod kolej, to, że ktoś podpali na przykład Marywilską, gdzie siedmiuset przedsiębiorców małych, prawda, dzierżawców straciło miejsce swojej pracy, nie mówiąc jakie tam majątki, bo to przecież i towar i tak dalej, Ale nie tylko, przecież dopiero co mieliśmy podpalenie w, w, w metrze, prawda? Co, co rusz słyszymy o jakichś um, płonących, że tak powiem, obiektach, czegoś, co nie było i to dużych, to ewidentnie, więc y, ten w Ząbkach pożar.
Dokładnie.
I proszę Państwa, ale to, to nie ma znaczenia. To nie ma, znaczenie ma jedno, czy pan Ziobro jest dzisiaj w Budapeszcie, czy może w Bukareszcie, a może nie wiem, jeszcze gdzie indziej. Tylko się tym zajmują, tylko to śledzą.
Bo dzisiaj służby, bo dzisiaj służby specjalne, które, za które odpowiada premier polskiego rządu Donald Tusk, mając również swojego przedstawiciela jako koordynatora służb specjalnych, czyli ministra Siemoniaka, służby są wykorzystywane w głównej mierze do walki z opozycją, do zbierania haków na przedstawiciele opozycji, na przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, a nie tymi najważniejszymi elementami związanymi z bezpieczeństwem Polski i Polaków. Takich to dzisiaj doczekaliśmy czasów. No ale cóż wymagać od ludzi, którzy, warto przypomnieć, raport profesora Cenckiewicza i zespołu, którym profesor Cenckiewicz kierował, do spraw zbadania rosyjskich wpływów w Polsce. I tam jest wprost zapisane. Tego raportu nie znajdziecie już na stronach Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ale ani nigdzie w przestrzeni tej publicznej domeny tak zwanej gov, bo on został usunięty, on został zdjęty. A tam było zapisane, że osoby takie jak Donald Tusk, Bartłomiej Sienkiewicz, Tomasz Siemoniak i jeszcze kilka innych nazwisk nigdy nie powinny zajmować kierowniczych stanowisk w administracji państwowej. To dlatego taka wściekłość ich ogarnia, kiedy słyszą, że ktokolwiek z prawej strony wypowiada się na temat ich działalności.
No tak, i proszę Państwa, to pokazuje, że dla nich kwestia bezpieczeństwa Polek, Polaków, po prostu to, co jest istotą dzisiaj działania służb, bo proszę Państwa, trzeba sobie cały czas zdawać z tego sprawę. Wojna trwa. Ta wojna jest nierozstrzygnięta. Rosja robi wszystko, żeby wygrać, żeby rzucić na kolana Ukrainę i żeby de facto dotrzeć do naszej wschodniej granicy. Proszę Państwa, nikt sobie nie zdaje z tego sprawy, jakie by to stanowiło zagrożenie dla nas. Pod każdym względem, nie tylko militarnym, potężnym gospodarczym. Przecież stalibyśmy się państwem absolutnie niepewnym od strony inwestycyjnej. Jestem przekonana, że natychmiast rzesze inwestorów po prostu zwinęłoby swój biznes i wyprowadziłoby się z Polski.
Dokładnie tak. I to jest, i to jest jeszcze bardzo ważna rzecz, bo ja Rozpocząłem przed chwilą myśl odnośnie testowania naszych zdolności, naszych służb i to się cały czas odbywa.
Tak.
Proszę zwrócić uwagę, te drony, które wleciały, te szachidy, które wleciały, a może jakieś inne, które wleciały na teren Polski, naruszyły polską przestrzeń powietrzną, to było testowanie przez służby, jakie są nasze zdolności, jakie są może nasze możliwości reakcji, kiedy my podejmujemy działania i w jaki sposób podejmujemy te działania. W tym przypadku sądzę, że również to jest testowanie naszych zdolności, naszych możliwości, naszych działań, w jaki sposób jesteśmy przygotowani na tę dywersję również na tych kluczowych ciągach komunikacyjnych, czy drogowych, czy kolejowych. Okazuje się, że jeżeli to była prawda, iż wybuchy miały miejsce w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej wieczorem, a działania służb dopiero zintensyfikowały się w poniedziałek, no to znaczy, że był weekend, wszyscy miały, wszystkie służby miały wolne, nikt nic nie robił. Ci, którzy interweniowali, samorządowcy, pani starosta, to została wyśmiana przez te czynniki rządowe, że co ona chce, dlaczego się czepia. No to jest totalna porażka i totalna kompromitacja tego systemu.
No ale, pa- ale pamiętasz, jak wleciały te drony? To o godzinie siódmej rano. Wleciały też o dwudziestej pierwszej, a alert był o godzinie siódmej <laughs> rano.
Dokładnie.
I pamiętam skandaliczną wypowiedź pani rzecznik. Jednym słowem, szanowni państwo, no cóż, musimy być czujni, musimy niestety podchodzić do naszego rządu z ograniczonym zaufaniem. Smutne to, ale prawdziwe, bo widać ewidentnie, że dla nich po prostu P R jest najistotniejszy, co tam bezpieczeństwo Polek i Polaków. I niestety, proszę Państwa, smutna konstatacja jest jedna, że ten rząd musi jak najszybciej zostać odwołany, odejść, dlatego że on naprawdę nie daje gwarancji żadnego bezpieczeństwa. Jeszcze raz powiem, ostatni raz byli złapani szpiedzy rosyjscy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. To była potężna grupa. Dzięki między innymi, proszę Państwa, dzięki między innymi temu słynnemu Pegasusowi, temu, który tak został e, opluty, a przecież muszą być służby wyposażone w różnego rodzaju instrumenty, które pozwalają chwytać niebezpiecznych ludzi działających na terenie Polski. Nie łudźmy się. Polska jest miejscem, na którym, na którym, na którego terenie działają różnego rodzaju służby, dlatego że po prostu sąsiadujemy z państwami, które toczą pomiędzy sobą wojnę. Rosja nigdy nie była przychylna Polsce. Ja tylko pamiętam rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, grudzień, i tutaj pan minister potwierdzi to, że Rosja wysłała do państw natowskich żądanie cofnięcia się żołnierzy natowskich i cofnięcia się wszystkich, wszystkiego tego, co zostało zrobione w naszej tutaj wschodniej, na wschodniej flance do roku sprzed wejścia Polski do NATO. Proszę Państwa, to była, to było preludium do wybuchu wojny. Oni byli przekonani, że w dwa tygodnie zdobędą Ukrainę, dlatego pozwalali sobie na takie bezczelne e, żądania. I proszę Państwa, gdyby...
Dwa tygodnie. Oni liczyli, że w trzy dni zajmą Kijów, a im się to nie udało.
No, no tak, dwa tygodnie to Niemcy myśleli, że, że w dwa tygodnie.
Niemcy myśleli, że dwa tygodnie będzie ta wojna. Szanowni Państwo, ale długo by o tym mówić.
Dobra, kończymy.
Kończymy dzisiejsze spotkanie, bo w tym tygodniu jeszcze będzie jeden kolejny odcinek naszego podcastu Dwa spojrzenia, dlatego że no przecież w tym tygodniu będzie się działo, że hej, w Sejmie i być może albo komuna wróci na salony wprost, a może zostanie troszeczkę ukrócona. To wszystko okaże się w najbliższych dniach, w najbliższych wręcz godzinach, ale o tym podpowiemy Państwu już w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Życzymy sobie, żebyśmy mieli Państwu do powiedzenia coś dobrego w tej materii, chociaż no po prostu dla mnie to jest coś niebywałego, że kandydatem na marszałka po tylu latach, po obaleniu komuny jest człowiek, który w osiemdziesiątym trzecim roku, stan wojenny osiemdziesiąty pierwszy, w osiemdziesiątym trzecim roku zapisał się do P Z P R, proszę Państwa.
Do usłyszenia i do zobaczenia.
Do usłyszenia.